Dropshipping kontra prawo, czyli dziś o tym, jak sprzedawać w dropie legalnie. Jest z nami Zosia.
Cześć.
Zosia jest prawniczką, C E O, kreatora Legal Geek, dzięki któremu możecie wygenerować sobie wszystkie dokumenty dla swojego e-commerce'u. No to może od początku, czyli czy dropshipping w ogóle jest legalny?
Tak, jak najbardziej. Dropshipping jest legalny pod warunkiem, że odpowiednio o nim poinformujemy kupującego w naszym sklepie internetowym.
Czyli te materiały, które jednoznacznie mówią, że dropshipping to scam, to, to może nie do końca mają rację.
Tak, myślę, że <laughs> całkowicie nie do końca, jeżeli ten dropshipping jest realizowany w taki sposób, że konsument kupujący ma świadomość tego, że hurtownia wspiera sprzedawcę w realizacji dostaw, to jak najbardziej jest to legalne i można tak działać.
Okej, materiały, o których mówię, często wynikały z tego, że ktoś po prostu przesyłki nie dostał, ale nie jest to wina modelu logistycznego, jakim właśnie dropshipping jest, tylko po prostu nieodpowiednio ułożonej współpracy i też nieodpowiednich dostawców, z którymi ktoś współpracował. O tym, czym jest dropshipping i jak go wykorzystywać, mówiłam we wcześniejszym filmie, który będzie gdzieś tutaj, więc jeśli jeszcze go nie widziałeś, no to możesz sobie przejrzeć, a my przechodzimy do tych aspektów prawnych. Wspominałaś, że kupujący powinien wiedzieć, właściwie musi wiedzieć, kto wspiera sprzedawcę w realizacji zamówienia, ale tutaj taką kluczową kwestią wydaje się to, kto tak realnie jest sprzedawcą w dropshippingu.
Tak, i tutaj standardowo tym sprzedawcą nadal pozostaje właściciel sklepu internetowego. Dropshipping to nie jest sposób na zdjęcie odpowiedzialności ze sprzedawcy w, w sensie formalnym, tak? To jest sposób na odciążenie tego sprzedawcy w prowadzeniu sklepu internetowego w, w procesie pakowania paczek, czy też w, w procesie wysyłania tych paczek. No też nie każdy ma w swoim mieszkaniu, na przykład z którego prowadzi sklep internetowy, miejsce na magazyn. I taką opcję właśnie daje dropshipping, kiedy korzystamy z magazynu hurtowni, z którą współpracujemy.
Czyli tak naprawdę można by było powiedzieć, że posiłkujemy się zasobami innej firmy, tak samo jak ma to miejsce w przypadku chociażby fulfillmentu.
Dokładnie tak.
Skoro wiemy, że w dropshippingu sprzedawcą pozostaje po prostu właściciel sklepu internetowego, no to możemy przejść do tych kluczowych aspektów, czyli zwrotów i reklamacji, bo tutaj pojawia się całe mnóstwo pytań. Zacznijmy może po prostu podstawowo od zwrotów w dropshippingu. Kto za to odpowiada? Jeśli wiemy, że w dropshippingu sprzedawcą pozostaje osoba prowadząca sklep internetowy, no to od razu nasuwa się pytanie, kto w takim razie odpowiada za zwroty i reklamacje.
Za zwroty i reklamacje odpowiada cały czas sprzedawca internetowy od tej takiej strony formalnej. Nie możemy w regulaminie wskazać, że w związku z tym, że korzystamy z dropshippingu, odpowiedzialnym za przyjmowanie zwrotów i reklamacji będzie hurtownia. Natomiast jak najbardziej można to w ten sposób uregulować w umowach z hurtownią, że hurtownia będzie nas w tym procesie przyjmowania zwrotów i obsługi reklamacji wspierać.
Tylko tutaj taka uwaga ode mnie. Część hurtowni faktycznie może Was wesprzeć w obsłudze takiego zwrotu. Wiąże się to zazwyczaj z jakąś dodatkową opłatą, ale trzeba to uzgodnić indywidualnie z hurtownią, ponieważ nie wszystkie to robią. Robią to jako usługę dodatkową, a tak standardowo ten produkt zwracany jest do Was jako do właścicieli sklepu internetowego. W przypadku reklamacji wygląda to tak samo?
E, tak, jak najbardziej.
I tutaj też zapewne możecie dogadać się po prostu z hurtownią, no ale z punktu widzenia klienta to nadal Wy będziecie odpowiedzialni za, za taką obsługę reklamacji.
Tak, może co jest też istotne, że nie możemy tego terminu na rozpatrzenie reklamacji sobie wydłużać, na przykład z tego względu, że jesteśmy wspierani przez hurtownię. To jakby nie interesuje kupującego, czy korzystamy z tej hurtowni, czy też ze wsparcia producenta. Na rozpatrzenie reklamacji mamy czternaście dni i już tak naprawdę to jest rola sprzedawcy, żeby w tym terminie się zmieścił.
To mm, powiedz mi proszę, na czym należałoby się skupić, przygotowując sobie taki sklep dropshippingowy, czy, czy ogólnie sprzedaż w dropshippingu, jeśli chodzi o aspekty prawne, no bo wiemy, że nie informujemy klientów na samym wstępie, że, że w tym dropshippingu pracujemy i też nie byłoby to korzystne po prostu, więc musimy gdzieś, gdzieś wyważyć ten aspekt prawny i też no, konwersję i dobro naszych kupujących.
Tak, dokładnie. Tutaj nie ma wymogów prawnych albo, albo od początku informować, że to jest sklep, który działa w modelu dropshippingu, bo to trochę tak jakbyśmy informowali, uwaga, ten sklep korzysta z firm kurierskich do dostaw-, dostarczania zamówień, ale ważne jest to, żeby w polityce prywatności wskazać, że odbiorcą danych osobowych klientów będzie właśnie hurtownia i nawet nie musi to być podana nazwa tej konkretnej hurtowni, bo zakładam, że tych hurtowni może być też więcej niż jedna, natomiast musimy wskazać, że tą kategorią odbiorcy będzie właśnie hurtownia.
Czyli hurtownia tak naprawdę będzie traktowana gdzieś tam powiedzmy na równi właśnie z kurierem czy, czy z bramką płatniczą, jeśli chodzi o, o taki zapis.
Jeśli chodzi o obowiązek informacyjny w polityce prywatności, tak, natomiast kwestia jakby tutaj zakresu współpracy i charakteru tej współpracy może to wyglądać czasami inaczej ze względu na to, kto jest administratorem danych osobowych, natomiast nie ma to żadnego wpływu na to, że musimy o tym poinformować, że do danych dostęp będą mieli zarówno dostawcy płatności, jak i właśnie hurtownia.
Czy coś oprócz informacji o tych danych powinniśmy zawierać w regulaminie?
więcej?
<laughs> W regulaminie niekoniecznie, natomiast może są obszary, na które należy zwrócić uwagę, chociażby na termin realizacji zamówienia. Żebyśmy zadbali o to, aby ten termin realizacji zamówienia, który podajemy kupującemu w sklepie internetowym, był spójny z terminem, na jaki się umawiamy z hurtownią, żeby nie było takiej sytuacji, że wskazujemy, że nasze zamówienia będziemy realizować w terminie trzech dni roboczych, natomiast hurtownia w regulaminie swoim umawia się z nami na to, że te zamówienia będą realizowane na przykład do siedmiu dni. Więc to jest taki chyba obszar, na który należy zwrócić uwagę przy kwestiach regulaminowych.
Bo jeśli taki rozjazd by nam się pojawił, to jak rozumiem i, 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 pewnie, i pewnie potwierdzisz, dla klienta obowiązujący jest ten zapis, który jest po prostu w sklepie.
Tak, jak najbardziej. Ten, ten, te postanowienia, które są w regulaminie sklepu internetowego, ponieważ w oparciu o ten regulamin zawieramy umowę sprzedaży, no i tak naprawdę kupujący może złożyć tutaj reklamację na sposób realizacji zamówienia, że ono jest, zamówienie jest niezgodnie z umową realizowane.
A powiedz mi, bo czasem w dropshippingu mogą się zdarzyć takie kwestie, że klient zamówi produkt, którego już nie ma. Zresztą nie tylko w dropshippingu, tylko no, po prostu w e-commerce czasem zdarza się tak, że sprzedamy coś, czego na magazynie już nie ma. Czy jest jakiś sposób taki prawny na to, żeby mm, później klienta poinformować, że no niestety, ale nie dostanie tego produktu, który zamówił, oczywiście ze zwrotem pieniędzy?
Znaczy najczęściej w tym przypadku chyba zadziała po prostu rozmowa z klientem i próba znalezienia odpowiedniego rozwiązania. Jeżeli ta umowa została już zawarta i klient zakupił w naszym sklepie internetowym, to najczęściej jednak najlepszym rozwiązaniem będzie rozmowa z klientem i z mojej wiedzy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jak nie więcej przypadków to będzie działało.
Czyli nie ma tutaj potrzeby stosowania jakichś dodatkowych zapisów, które gdzieś tam zabezpieczą nas na tę okazję?
Znaczy można zastosować rozwiązania w regulaminie, które przedłużą nam ten proces zawarcia umowy, natomiast to też wymaga tego, aby ten proces składania zamówienia ułożyć w inny sposób i nie potwierdzać tego zamówienia, kiedy ono wpadnie w sposób automatyczny, tylko robić to w sposób bardziej ręczny, więc tak naprawdę może to być nie bardzo praktyczne rozwiązanie dla sklepu.
Czyli wygodniej raczej będzie pozostać przy, przy tych automatyzacjach, które, które gdzieś tam znamy. A powiedz mi proszę, bo jeszcze jest taki wątek nie do końca kliencki, ale właśnie współpracy sklepu internetowego z hurtownią, no bo my tam zawieramy zazwyczaj umowę, nie do końca akceptujemy regulamin współpracy w większości przypadków. Czy jest coś, na co powinniśmy zwrócić uwagę, jeśli chodzi właśnie o, o ten regulamin bądź osobno przesłaną umowę w zależności od hurtowni?
Może zacznijmy od tego, co jest wymagane przez prawo, czyli tę umowę powierzenia przetwarzania danych osobowych. Jako że hurtownia będzie przetwarzała w imieniu sklepu internetowego dane osobowe, no bo będzie potrzebowała tych danych, chociażby danych składającego zamówienia czy adresu do dostawy zamówienia, powinniśmy mieć taką umowę zawartą z hurtownią. Co istotne, to nie musi być umowa podpisywana, wysyłana między stronami, może być ona po prostu w formie regulaminu akceptowana przez sprzedawcę i to jest taki wymóg prawny, od którego nie uciekniemy, to po prostu musi być spełnione. No i tutaj też muszą być spełnione te, te informacje, zawarte te informacje, którego, które wymaga RODO. Więc to jest taka baza, w oparciu o którą możemy działać i aby przekazywać dane do hurtowni, umowa powierzenia przetwarzania danych powinna być zawarta. No i idąc dalej, już jeśli nie mówiąc o wymogach prawnych, ale o tym, co warto mieć i co może nas zabezpieczać i ustalać sytuację naszego sklepu, no to umowa współpracy między hurtownią a sprzedawcą. No i tutaj należy zwrócić uwagę przede wszystkim na sposób realizowania zamówień w naszym imieniu, czyli właśnie w jaki sposób one będą, w jakim terminie, jak będą pakowane, jakimi metodami dostawy dostarczane do klientów, ale też kwestia odpowiedzialności. Kto za co odpowiada. Oczywiście nie możemy wyłączyć tej odpowiedzialności w relacji sklep, konsument kupujący, no ale możemy tę odpowiedzialność w różny sposób określić w umowie z hurtownią. Natomiast myślę, że jeżeli to jest mały sklep, a duża hurtownia, no tutaj możliwości negocjacyjne pewnie będą mniejsze, więc warto przeczytać tę umowę faktycznie, żeby wiedzieć, na co się piszemy, na jakie warunki się godzimy.
A myślisz, że może się zdarzyć, że tej umowy powierzenia przetwarzania danych hurtownia nie będzie miała u siebie?
Myślę, że może się tak zdarzyć. Co więcej, słyszałam o przypadkach, w których hurtownie nie godziły się na zawieranie umów powierzenia przetwarzania danych osobowych. To chyba takie podejście hurtowni, że jeżeli nie podpiszą umowy, to, to nie ma tematu, nie ma przekazywania danych osobowych i tak naprawdę to jest ryzyko zarówno dla sprzedawcy, jak i dla hurtowni, więc jeżeli przyszłoby Wam współpracować z taką hurtownią, która nie chce takiej umowy podpisać, to chyba szukałabym, znaczy zdecydowanie szukałabym innej hurtowni, która jednak ma tę świadomość prawną i nie boi się tego podpisania umowy, gdzie zobowiązuje się do przetwarzania naszych danych w sposób zgodny z prawem.
Bo jeśli tej umowy nie podpiszemy i nie zadbamy o ten aspekt, to tak naprawdę co wtedy? Tak realnie, co, co może się wydarzyć?
Realnie tak naprawdę przekazujemy dane naszych klientów jakiemuś podmiotowi, który jest nieupoważniony do przetwarzania tych danych osobowych, czyli powodujemy, doprowadzamy do naruszenia, no i to już jest to droga prosta do, do kontaktu z, z U O D O, tak, który może nam wymierzyć karę finansową.
A te kary są jakoś określone czy ustalane indywidualnie?
Tak, jak najbardziej są określone przez rozporządzenie dotyczące danych osobowych, czyli znane pod skrótem RODO. No i tutaj te kwoty maksymalne mogą być bardzo duże, to dwadzieścia milionów euro. Natomiast oczywiście w każdym przypadku ta sytuacja jest rozpatrywana indywidualnie w zależności od charakteru naruszenia, od kategorii podmiotu, jak czy to jest duży podmiot, mały, jak, jak, jaka była na przykład historia tego podmiotu pod kątem danych osobowych wcześniej.
Okej, czyli szukajcie hurtowni, które dbają o ten aspekt prawny. Jeśli jeszcze nie zaczęliście szukać hurtowni, to polecam film o współpracy z hurtownią. On gdzieś tutaj będzie się wyświetlał. No i co? Myślę, że jeśli chodzi o takie kluczowe aspekty dropshippingu, to od nas to będzie to wszystko na dziś. W opisie filmu standardowo znajdziecie przydatne linki i dodatkowe informacje. Znajdziecie też link do Sky-Shop regulaminów, które są obsługiwane przez kreator Legal Geek, dzięki którym możecie stworzyć sobie wszystkie dokumenty prawne, jakie są potrzebne do prowadzenia sprzedaży w internecie w tym klasycznym modelu, a także w dropshippingu, a nawet do sprzedaży międzynarodowej. Do zobaczenia w kolejnych filmach.